Z Adzią. Idziesz sobie już?
No, bo ja chciałam.
Idziesz sobie.
Auta w błocie.
Błocie?
Tak.
Auto w błocie?
W wodzie, no.
Nie?
Tak.
W Sędziku nie będzie takich widoków, kochanie.
Oja.
Zjadasz mnie? <laughs> Jak kosmitka.
Ale leje. Oja. Ale woda.
Nie tylko, ale jedzie, ale.
No zaraz pojedzie tramwaj.
Ale to jedzie Odesu?
No w deszczu musi jechać takim. Nie ma innego wyjścia.
Takim? Nie ma innego iścia?
No.
Ma?
Nie ma.
Nie ma? Biedno Aski.
Jedzie tramwaj. Nie, nie ma.
Jedzie?
Nie ma.
Nie jedzie?
Nie, nie ma na razie tramwaju.
Nie ma?
Auta stoją, bo jest czerwone światło.
Gdzie on młody? Tuchom.
Ruszyły.
Proszę już?
No.
Ty lapią chodą.
No, chlapią ostro.
Nogą lapiać. Nogą lapiać.
No a co mają zrobić, jak nie dojadą do domu?
A jadą. Tutaj jadą. Ja.
Nie gada się przez telefon, bo cię słyszę. Patryk, a ten tablet taki mokry.
Chyba tramwaje nie jeżdżą, wiesz?
Szalej.
Nie, nie dały rady. O, jest. Jedzie. Jedzie. Wodny tramwaj.
Olalaj.
No.
Oni. Latał ten samochód, mieny był.